Siemaneczko, jak sami już widzicie, jestem na... w grze, bo jestem na nowej miejscówce wprowadzoną, wprowadzoną przez Epic Games. W sumie nie jest... Ona już ją chyba dość, no niedawno, ale Epic Games wprowadziło ją, nie wiem w sumie ile temu czasu. Oczywiście piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie. Boże, jak to się to... Yy, dobra. Lecimy se do wyrwy, jakiś typów sobie podjeżdżać oczywiście. No, zosta... O, o, co jest? Gdzie oni strzelają? Boże, to jest ten śnieg, nic nie widzę. No i oczywiście subskrypcja. Tam? O, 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 jest, jest, jest. Kurde, nie mogę. Ło! Hmm, dobra. Yy, tutaj coś mamy. X D. Dobra, widzimy się już w strefie.
Few moments later.
Dobra, jesteśmy już w strefie, sobie idziemy. Co to jest? Co to jest? What? Ej, co to jest? Co we mnie celuje? Co jest? Co to za drony są? A to nie jest tego Galactusa? X D. Nie gadaj, że ty, ty coś kojarzę. Co to jest? What? Co Epic zrobiło? Nice. Ja takie patrzę, ej, to we mnie celuje. I zawsze wiem, że to będzie we mnie strzelało. Tak więc sztos, sztos. Dobra, czy tutaj mam jakąś skrzynię? Nie mamy pompy. Epic Games, proszę, dajcie chociaż najsłabszą pompę w grze. Byle tylko była pompa. No i nic nie ma. Może tam coś będzie. Tutaj może tu będzie w autobusie. No dobra, lecimy tam. No i nie ma tej pompy, ale chociaż mamy kewa. To też dobrze.
Proszę, Epic, dajcie pompę. Gdzie jest, gdzie są te typy w ogóle? Nie no, gdzie są te typy X D? O, o, to jest pompa? Tam o? Co to jest? Jakby pompa, tylko... To są crashpady. Czy je brać? A weźmiemy, co tam zaszkodzi. To snajperka jest. No i snajpereczka, ale... Jest pompa! Olśnienie życia światła. Małe potki. Dobra, zróbmy tak. Żeby nie zostawiać crashpadów, bierzemy potki. I przy okazji sobie użyjemy poduszek. W ogóle jak to się woła crashpady? Hmm, X D, nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak to się wymawia X D. Jeszcze raz mówię, dobra, yy, gdzie to? Aha, aż tam. O, widzę, że maców to mamy dużo. Dobra, ja zbieram, bo... Zbieram cegłę. Kolejne potki, poczekajcie tylko. W ogóle u was też jest tak gorąco? Bo u mnie tak w sumie zimno. Napiszcie w komentarzach. Dobra, mamy jakieś bronie. Nawet dobre, nie najgorzej. Tu potkę mamy, sobie wypijmy. No i mamy full kewa, dobra. Jed-, jeden frag, już nawet nie pamiętam, kiedy ja zrobiłem tego fraga. Ej, kiedy ja zrobiłem tego fraga? Aha, tam na tych górach, już pamiętam, no. Zbieramy sobie drewienko. No i jeszcze raz widzimy się w strefie. Dobra. Jesteśmy w strefie i tam mamy skrzyneczkę. Trochę maców uzbierałem. No, tak więc wpadajcie na TikToka, jak już mówię w opisie. Chyba powiedziałem, że w opisie jest. W sumie sam nie wiem, czy powiedziałem, czy nie. Ale jak coś, TikTok jest w opisie jeszcze tak dla pewności. Dobrze, że mamy do robienia bazy tą taką kulkę, jak ona się nazywa? Muszę sprawdzić. K... nie. Fort kieszonkowy. No tak. To dobrze, że mamy ten fort kieszonkowy. To się pali. Świeżo zapalone. Tak, tu ktoś był przed chwilą. Gdzie on jest? X D. Dobra, nie wiem, gdzie on jest.
Dobra. Ktoś tu chyba użył wyrwy, słyszałem. czternaście osób. Sorry, że tak długo nie nagrywałem, po prostu chciałem po- nagrać tak, wiecie, kiedyś tak. Kiedyś, kiedyś tak. No nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, ale po prostu już mówię, a nagram sobie. Jedyne miejsce z butlami z Tintiny. T N T. Impulsywki. Nie, nie, nie trzeba impulsywek. Coś tu jest? Dobra, ja tu nie wchodzę, bo ja się boję. Ktoś tu mi wyskoczy i mnie zabije. A to by nie było fajne. A, i zbierz drewno w piszącej puszce, dostajecie za to w expo. Bo takie jest wyzwanie. Dobra. jedenaście osób. Niech wygramy tego. Znaczy, no ja nie chcę obstawiać może tak. Ale na pewno zostanie na końcu jakiś spoceniec. Taki spoceniec, spoceniec. Że będzie edytował dwadzieścia budowli na sekundę. Nie no, bez przesady, ale na pewno będzie szybko edytował. Albo zostanie bot, który nie czaje Fortnite'a. To dopiero wbił do Fortnite'a, ale raczej chyba boty nie będą takie grały na takim koncie jakby. Bo to jest moje konto takie. Dobra. Jesteśmy w strefie. Bierzmy sobie jeszcze macy. W sumie już tak i tak mamy ponad pięćset mac, ponad pięćset drewna. Full kewa. Najsłabszą pompę w grze, snajperkę niebieską. Ten fort przenośny. No i sześć małych potek. Tutaj mamy. W sumie nie wiem, czy... Nie no, szara to bez przesady, że bije dwieście w głowę. Chyba. Spocony dziewięciolatek w grze, wow. O, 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 są strzały, są strzały. Tylko skąd one dobiegają? Osiem osób. O, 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 jest, jest, jest. Tylko gdzie jesteś? O, co jest? Rzucamy. Dobra. Buduje się do mnie. Ripgiera, wiecie?
No czemu ty tak do mnie spamisz, byku? On myśli, że ja spoceńcem jestem. No czemu? No czemu? Co jest? Jakie lagi? Spadam. No nie, zabił mnie. Naprawdę. Dobra, tak więc dzięki za odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. A my się już widzimy w kolejnym odcinku. Cześć!